Buongiorno, Funky Fluid. No właśnie, debiut roku 2019? U mnie nie, bo u mnie jest browar roku obliczany według nowości miesiąca. Jeszcze nie przeliczałem tego, ale jednak w świadomości społecznej zaistnieliście jako browar, który wyrył się w 2019 jako coś ciekawego.
Ale my w 18 debiutowaliśmy.
Oj tam, oj tam od razu wyrył.
My w 18 debiutowaliśmy w ogóle, więc...
No o! I teraz jest super sprawa, żeby to poruszyć, że jednak ciężko być debiutem w roku, w którym się startuje, bo trzeba dopracować swoje piwa, prawda?
Czy no my wystartowaliśmy pod koniec roku, bo w październiku, tak?
Tak.
Mm.
Więc no też ciężko, żeby...
Ale ja też pamiętam degustację piw butelkowych, no i to nie było wow, to co jest teraz z Petainera. No teraz to, co robicie, to jest naprawdę... Jeżeli chodzi o PLK, świetnie, nie?
Słuchaj, no... Jakby wiesz, no... Może trochę głupio zabrzmi, przerobiliśmy parę browarów. Po prostu wiesz, jakby no, dążymy zawsze do tego, żeby piwo było jak najlepsze i zarówno lane w petach, w kegach, jak i w butelce. No i wiesz, bardzo nam na tym zależy, żeby to piwo było bardzo zbliżone. Oczywiście, wiesz, to nigdy do końca tak, wiesz, 1 do 1 nie uda się powiedzmy w 100% tego osiągnąć, ale walczymy o to, żeby tak było, nie? Żeby tam po prostu butelka nie odbiegała jakościowo od piwa lanego. No w Polsce właśnie trochę jest trudno, bo te linie rozlewnicze w tych polskich browarach są różne. I
Ale rozumiem, że nigdy nie weszliście do browaru, który miał karuzelę.
oczywiście, że tak. Tylko nie rozlewaliśmy piwa butelki.
Okej.
<laughs>
Dyplomatyczna odpowiedź, tak jest.
Nie, tam akurat, no jest taki browar jeden, w którym jest karuzela, ale lejemy tylko pety. Tylko kegi.
Czyli co, zasada jest taka, że musi być monoblok, żeby poszedł rozlew.
Tak, ale to też ważne.
Zależy jeszcze jaki gatunek piwa, bo wiesz, no
Tak.
Hmm?
wiadomo, że można ciemne zrobić i jakby utlenienie jemu bardzo nie zaszkodzi, tak? A czasami nawet i pomoże troszkę, powiedzmy, nie? Ale no chcesz mieć fajnie nachmieloną ipkę i utlenisz ją na samym rozlewie, no to już nie będzie fajnie nachmielona, tak?
Także jakby sprzęt sprzętem, ale też ludzi, którzy to obsługują, to też ważne, żeby jakby, wiesz, no...
Czy ty byłeś na każdym ważeniu?
Na każdym chyba nie, ale na pewno 95% to...
Hmm?
Tak.
Właśnie chciałbym zrobić, bo jeszcze Trochę nas zaskoczyłeś dzisiaj tym wywiadem. Ja wiem, że ty robisz te podsumowania, bardzo fajnie w ogóle, że to robisz. Ale my sobie jeszcze nie podsumowaliśmy roku, bo kurczę, jestem ciekaw. <laughs> Zrobimy taki stary Excel, gdzie podsumujemy, ile on zrobił kilometrów. Jestem bardzo ciekaw. To będzie jakiś rekord, to będzie naprawdę...
O.
On w sumie można by go przyspawać już do auta tak na stałe, nie?
Tak. Pan...
Czy nie wysyłasz receptu?
No nie, znaczy no muszę wysłać wcześniej, żeby surowce dojechały, ale pan, który serwisuje samochód, trochę się zdziwił, jak wróciłem po tygodniu i tam było parę tysięcy kilometrów zrobionych i ja tak coś chyba źle zapisałem na tym liczniku.
Hmm? I to jest prawdziwa kwintesencja, jak to się w Czechach mówi, letaici piwowar.
No.
Tak.
Letaici, <laughs> czyli latający browar.
<laughs> Właśnie, kurde, może przesiądę się na helikopter.
Ale trzeba zrobić papiery.
Nie wiem, czy jest budżet.
Motolotnia, te sprawy.
O.
No, dlaczego nie?
Tak. Dokładnie tak.
Karolu, czy ty jak startowałeś z tym projektem, myślałeś, że to pod koniec roku właśnie będzie wyglądać w ten sposób?
Czy wiesz co, oczywiście, że jest bardzo fajnie, tak, ale dziś jak z Michałem rozmawialiśmy na samym początku, zanim powstał ten projekt, jak to ma wyglądać i w ogóle, no to jakby wiesz, gdybym nie wierzył w sukces tego projektu, to bym się go nie podejmował, no. Włożyliśmy w to, uważam, bardzo dużo pracy, można włożyć jeszcze więcej i na pewno to będziemy robić w kolejnych latach. Ale wiesz, gdybyśmy nie zakładali, że to chcieliśmy zrobić coś fajnego. Wiem, że Michał umie zrobić dobre piwo i gdzieś tam wspólnie łącząc nasze jakby wiedzę, umiejętności, doświadczenie, no.
No ale bo ja cały czas nawiążę do tego, że Michał przecież przez wiele lat miałeś swój autorski projekt Langer Beer, no który, nie oszukujmy się, no nie zażarł, no nie zażarł.
No, przez wiele. Czy nie, wiesz co, to był po prostu bardzo mały projekt. Ja tam robiłem bardzo mało piwa, tam było tylko 10 hekto. No i ono, wiesz, no to tak mała skala po prostu nie jesteś w stanie dotrzeć gdzieś szerzej dalej.
Hmm?
To raz. Dwa, wiesz, no to są naprawdę takie małe ilości, że na całej Warszawie, wiesz, nie można było tego spotkać w pubach, bo no, po prostu było bardzo mało, nie? Tutaj jakby, wiesz, nasz, wiesz, to też nie było tak, że wiesz, no kurczę, pomyśleliśmy, o dobra, zrobimy jakiś browar, wiesz, z dnia na dzień to się wydarzyło, tylko no wiesz, no jesteśmy jakby w branży już kilka lat i wiesz, myśmy coś jakby się do tego dobrze przygotowaliśmy i jakby głównym założeniem było to, żeby robić takie piwa, które po prostu lubimy pić, nie? Żeby to po prostu postawić na jakość i tego bardzo pilnujemy, nie? Że po prostu jeśli coś nie spełnia jakby naszych oczekiwań, no to
Koło tej kanapki.
Dobra, na razie same sukcesy. A co nie poszło tak jak chcieliście w tym roku?
zagranica.
O!
O.
Zagranica, no. Niestety, ale to głównie przez polskie prawo, myślę. No jest też coś takiego, to też nie będę wchodził w szczegóły, ale jest taki system wysyłek, który wszyscy preferują w Europie. I u nas niestety tego się nie da zrobić bez własnego browaru.
Bez składu celnego. Ale wiesz, myślę, że nie ma co się zagłębiać.
Tak, no po prostu chodzi o to, że
Jeżeli oglądają nas jacyś prawnicy, musicie pomóc polskim browarom
tak, zawalczyć o.
Mhm.
sprzedawać piwo za granicę i już.
Albo po prostu trzeba browar zbudować.
Nawet wiesz co, są browary stacjonarne, które też mają z tym problem, bo to jest tak skomplikowane, żeby utrzymać ten skład celny, że jest po prostu musiałbyś zatrudnić ileś dodatkowo osób, które by się zajmowały tylko i wyłącznie tym. Więc dlatego w Polsce ma tylko browar Pinta, 100 Mostów i chyba Ale Browar. Nikt więcej nie ma tego, nie?
No, ciężki temat. No. Także życzylibyśmy sobie, żeby było łatwiej, no.
A my to w ogóle już jesteśmy, wiesz, hurtownia.
Czyli rozumiem, że nawet jak Grzesiu Korcz dołączył do waszego zespołu, to on z punktu widzenia proceduralnego tutaj też niewiele pomoże, tak?
No wiesz co, no
Znaczy, wiesz, my już sprzedajemy piwo.
Grzesiek,
Nasze piwo jest dostępne we Francji, w Danii, w UK, w Anglii. <laughs> Jeszcze gdzieś tam chyba coś pojechało chyba, ale wiesz, no to po prostu to są jakieś takie sporadyczne albo małe, małe wysyłki, nie? I jeśli byśmy chcieli być bardziej,
A jakiej wielkości są to wysyłki?
no małe, małe, no to już tam,
To co, karton?
ale to przez pośredników to idzie, nie?
nie, no nie, tak.
Więc jakby to my sprzedajemy do hurtowników, którzy gdzieś tam dalej sprzedają, tak?
Głównie, wiesz co, mówimy, głównie lecą kegi.
Mhm, okej.
To też jest taka, troszeczkę nas jakby technologia ogranicza, bo głównie na zachodzie sprzeda się puszka, a nie butelka. I to jest trochę problem, nie? Natomiast u nas jest odwrotnie. Puszka tak średnio się sprzedaje. Generalnie w Polsce butelka króluje.
Będziemy walczyć w nadchodzącym roku, żeby też gdzieś, żeby będziemy chcieli promować w nadchodzącym roku, mam nadzieję.
Co z puszką? Znaczy, z tego co mówiliście, browar Błonie, tak? I ich puszka.
No właśnie już. Ale to nie będę rozwijał tematu.
<laughs> Czyli no to jest piękne. 2 tygodnie temu rozmawialiśmy, była koncepcja, już się zmieniła.
Funky Fluid, kochani, Funky Fluid.
Yeah, szaleństwo totalne.
Tak. Było spotkanie zarządu, <laughs> zebranie i już.
Czyli dobra. <laughs>
Zapadły takie, a nie inne decyzje.
Okej.
Znaczy, fajne jest to, że...
Ale rozumiem, że mobilne puszkowanie jest jakimś rozwiązaniem?
Czy wiesz co, będziemy się zastanawiać, no jakby konkretów chyba nie jesteśmy w stanie dzisiaj powiedzieć, bo będziemy rozważamy wiele scenariuszy i postaramy się wybrać dla was jak najlepszy, tak, więc...
Mhm. Ale rozumiem, że ta puszka jest w waszym fokusie, żeby to było.
Oczywiście, tak.
No, ja uważam, że w ogóle to jest w interesie wszystkich też browarów, bo jeżeli chcemy nadal, jako ja sam też jestem oprócz tego, że mamy browar, to jestem też konsumentem, jak większość z nas, prawda, i chcemy pić coraz lepszej jakości produkt. I ta puszka, jeżeli chcemy pić fajnie nachmielone IPy, no to ta puszka nam w tym pomoże. I dopóki jakby konsumenci tego sami nie zrozumieją, no to będziemy... Łatwo jest narzekać tylko, że o, znowu utlenione piwo albo coś. No właśnie, no z czego to utlenienie? No z tego, że butelka nie jest w stanie przytrzymać nam piwa dłuższy okres czasu.
No ale źle puszka też się utleni.
Tak, ale no to jest, wiesz, to jest jakaś patologia, tak, że jest źle nalana, ale jak ktoś dobrze to zrobi, jak dobrze nalejesz butelkę, tak samo można nalać też dobrze puszkę i wtedy uzyskamy fajny produkt i on będzie dłużej, bardziej trwały niż butelka, prawda?
No właśnie, no, to ważna sprawa jest...
Przynajmniej ja bym właśnie promował picie i z puszki. Zresztą teraz w ogóle jakie piwa byśmy nie, gdzieś tam staramy się też ściągać jakieś piwa ze Stanów, żeby testować jakie trendy i w ogóle, no to ciężko teraz w ogóle kupić IPę ze Stanów nie w puszce, w ogóle z UK, w ogóle z zachodu Europy.
Tak. Nie, w ogóle nie ma. Słuchaj, tak naprawdę tylko trochę Belgia robi butelek i to tyle, nie? Generalnie puszka króluje.
Czyli rozumiem program na 2020 puszka. Funky Fluid.
No właśnie.
Słuchajcie, no, obcięło nam trochę na drażliwym temacie, może to jest signum temporis, może tak miało być, ale ja jednak dopytam, bo Karol się wypowiadał na ten temat. Zapytałem, dlaczego nie będzie browaru fizycznego. Powiedziałeś, że nie oznacza to, że nigdy nie będzie, ale zacząłeś wymieniać
No, widzisz, no, śmiałeś się, że jakoś tak dynamicznie podejmujemy. Stary, tu jesteśmy, tak jak powiedziałem, jesteśmy bardzo malutką firmą, robimy to praktycznie we dwóch.
Co ma też swoje zalety?
Decyzje u nas zapadają z tygodnia na tydzień, tak naprawdę nie planujemy tak daleko, bo żeby mieć takie plany, trzeba mieć jakby, wiecie, gotówkę na kontach, pokaźną.
Właśnie. A czasami z dnia na dzień?
Do tej pory Michał mi się nie przyznał, gdzie czy ma jakieś miliony ukryte na kontach. Ja tak samo ich nie mam, więc słuchajcie, no na razie nie ma co rozmawiać i lać wody, że będziemy budować browar czy coś w tym stylu. Poza tym to jest bardzo ciężki kawałek chleba w dzisiejszych czasach. Jest naprawdę, wyprodukować piwo jest teraz, myślę, dużo łatwiej niż je sprzedać, niż w ogóle nie tylko piwo, w ogóle sprzedaż jakiegokolwiek produktu jest coraz trudniejsza, dlatego że no jest tego wszystkiego bardzo dużo, rynki się nasycają i wiecie, to jest bardzo trudne. No. Browary teraz mają problemy z Sprzedażą piwa, z produkcją, no, mają moce przerobowe, prawie każdy ma moce przerobowe teraz, tak, tak.
Tak, to jest to, co mówiliśmy, że jest pełna podaż mocy przerobowych na rynku. Słuchajcie, na stanowisku Funky Fluid naprawdę są fluidy, bo i poszła karta, poszła bateria, więc trochę ciechany ten wywiad. Ja myślę, że mogę podsumować za ciebie, Karol, odnośnie browaru, że chcecie być elastyczni.
Tak, tak. Tak.
Taka jest chyba z tego, co mówiłeś, konkluzja, że kontrakt daje elastyczność.
Tak, tak, tak.
Elastic, fantastic.
No tak.
Zobaczcie, zobaczcie, Waluś dotarł. Tak. Czy to są jakieś spady, czy to jest świeżynka?
To jest pas.
<laughs> To jest... <laughs>
To jest coś, co nie sprzedaliśmy dzisiaj i trzeba <laughs> rozdać. Trzymajcie, bierzcie.
Tak, idź dalej, bo oni nie mieli.
Bierzcie.
Na koniec roku będzie plebiscyt
No więc taka jest atrakcja na stanowisku Funky Fluid.
się nie udziela.
Kończymy wywiad. Wczoraj było ciężko, tak wygląda Funky Fluid po 3 dniach LTPR-u. Zobaczcie, co on ma w szkle. Przepraszam, <laughs> nie w szkle. Nie w szkle, tak.
Ciężko pracowaliśmy, proszę bardzo, domek z drewna dla sikorek.
<laughs> LTPR pozytywnie, czy mogło być lepiej?
Ja nie lubię narzekać.
Nie, no dobrze, dobrze.
Czyli za rok się widzimy.
Dobrze, dobrze. No nie, niedziela, tak powiem, chyba jednak jest niepotrzebna.
<laughs> Tak, to w ogóle nie wiem.
<laughs> Trochę widać zmęczenie materiału.
2019 rok, a ktoś organizuje festiwale w niedzielę. Absurd. Dobra, także po ciężkich bojach kończymy wywiad z Funky Fluid. Dzięki wielkie.
Hej, hej.
Na razie.